Gość poranka.
Wspominaliśmy już dziś o naszych gościach Zgromadzenie Najświętszego Serca Jezusa, siostry Sacré Coeur, Violetta Zając i Urszula Krajewska. Witamy serdecznie, bardzo nam miło gościć w naszym studiu przy Floriańskiej 3.
Dzień dobry, szczęść Boże.
Dzień dobry, szczęść Boże.
Szczęść Boże! Dziś będziemy mówić o duchowych inspiracjach na rzecz praw człowieka. Mówiliśmy już z Jarkiem, że to nie będzie jednorazowe spotkanie. Będziemy wchodzić w tego typu inspiracje przez 9 miesięcy. Skąd pomysł na ten projekt?
Wielkim moim pragnieniem było pokazać ludziom, że więź z Panem Bogiem i zaangażowanie na rzecz potrzebujących, wykluczonych, pozbawionych praw człowieka, pozbawionych pełni praw, jest czymś jednym, jest bardzo zintegrowane w naszym życiu. I to jest taki główny cel, ale też wypływa on z takiej wrażliwości serca na różnych ludzi potrzebujących i czasami bezradności, że nie wiadomo, jak im pomóc. I dlatego ten projekt.
A ludzi potrzebujących nam nie brakuje, prawda?
Niewątpliwie.
Stąd tyle tematów i próba dotarcia do naszego serca, ale także do ich serca. Jak będą wyglądały te spotkania? Mówiliśmy już dziś na antenie Radia Warszawa, że inauguracja 5 października.
Spotykamy się w Kościele Środowisk Twórczych 5 października. Akurat wtedy, jeśli Państwo się zjawią, będziecie mieli okazję zobaczyć nas i panią Ewę, która teraz z nami rozmawia, więc jest okazja, żeby się spotkać na żywo. Ale też te spotkania będą nagrywane, będą dostępne na naszym kanale YouTube, w naszych mediach społecznościowych Siostry Sacré Coeur. Więc dla tych z Warszawy i dla tych z trochę dalszych okolic, z całej Polski będzie możliwość wzięcia udziału, posłuchania o tym właśnie, jak my patrzymy na te duchowe inspiracje.
Każdy temat raz w miesiącu będzie też przedstawiony w formie podcastu. Będzie można też wysłuchać podcastu na YouTubie.
Więc drodzy Państwo, w mediach społecznościowych też będzie można to wszystko znaleźć, a temat pierwszego spotkania to kontemplacja serca Boga w świecie i Ewangelii. Początek tego spotkania o godzinie 18, piąty dzień października, Kościół Środowisk Twórczych, ulica Senatorska 18b, czyli słynny plac teatralny, tam będziemy mogli się spotkać, ale będzie więcej tego typu tematów, prawda? Jak dziś mówić o obecności Pana Boga w świecie, kiedy wokół widzimy, no właśnie, bezradność na ból i cierpienie człowieka?
Rzeczywiście ta obecność cierpienia w świecie stawia nam na pewno wiele pytań o Pana Boga. Ja dla siebie w moim doświadczeniu wiele takich pytań zadawałam. Od 3 lat posługuję w jezuickiej służbie uchodźcom, pomagam osobom z doświadczeniem uchodźstwa, migracji. I to jest takie miejsce, gdzie rzeczywiście spotyka się ludzi w trudnych sytuacjach, podbramkowych, takich, którzy musieli zostawić wszystko, uciekać.
I to na pewno mnie pobudza do tego, żeby wchodzić do serca Boga i tam szukać odpowiedzi, bo cały świat jest w sercu Boga. I tam można go spotkać, tam jest Jego miłość, z którą potem można wyjść do tych osób i do siebie. I można też naprawdę w swojej bezradności tam znajdować jakieś odpowiedzi. To pewnie za każdym razem są trochę inne odpowiedzi, ale pełne miłości zawsze.
To siostra Urszula, siostra Violetta.
Staramy się w kontemplacji serca Boga patrzeć na Jezusa w Ewangelii, na Jego wrażliwość serca, na Jego postawy, na Jego relacje z innymi ludźmi, ale też spotykamy Pana Boga w drugim człowieku, w wydarzeniach naszego życia. Ja akurat angażuję się w psychoterapii, szczególnie młodzieży, ale też rodzin, par. I w nich, w tych ludziach spotykam Pana Boga. I z tej wrażliwości serca wypływa moje zaangażowanie, ale też moja więź z Panem Bogiem. Są to naczynia połączone. Spotkanie z drugą osobą wpływa na moją relację z Panem Bogiem, a relacja z Panem Bogiem wpływa na kontakt z drugą osobą.
I mamy taką symbiozę. Ja jestem ucieszona teraz, prawda? I czuję takie wsparcie wielkie. Siostra wspomniała o spotkaniu, prawda? O budowaniu relacji, o kulturze spotkania. Też często mówi Ojciec Święty Franciszek, o czym możemy także przeczytać w bardzo interesującym artykule dotyczącym właśnie naszych spotkań. Kultura spotkania, prawda? Czyli znowu budowanie relacji. Siostry pragną towarzyszyć ludziom, będąc świadkami nadziei, czytamy w tym artykule. Jak dziś wsłuchiwać się w potrzeby oczekiwanego, samotnego, zranionego człowieka? Chodzi przede wszystkim o obecność, prawda? Bo my możemy w przytulnym studiu o tym mówić, ale jak nie dojdzie do spotkania, do obecności, do towarzyszenia, to będą tylko słowa.
Właśnie towarzyszenie jest tutaj kluczowe. To tutaj akurat się posłużę tym, co mówimy w JRS-ie, w Jezuickiej Służbie Uchodźcom, żeby towarzyszyć, służyć i świadczyć, mówić, dawać głos tym osobom. Ale w każdym naszym działaniu, w każdym dawaniu kluczowe jest to towarzyszenie. I naprawdę są takie sytuacje, kiedy ja mówię, ja jestem prawnikiem, pomagam prawnie i mówię, nic nie zrobiłam. Ktoś mi bardzo dziękuje, mówi, ja nic nie zrobiłam. Ktoś mi mówi, siostro, ale siostra mi dała nadzieję. I to jest już wszystko, co ja mogę dać tak naprawdę. Bo sprawa może pójść albo nie.
Dla mnie ważne jest, żeby zacząć moje zaangażowanie na rzecz innych, spotkanie od wrażliwości serca. Pozwolić sobie, aby moje serce się poruszyło. Poruszyło się sytuacją danej osoby, danym wydarzeniem.
Żeby tego nie zatrzymywać w sobie i nie bać się, być wrażliwym.
I ja znowu wrócę do tego inspirującego artykułu, w którym przeczytałam i znowu poczułam się wzmocniona, że kobiety pod krzyżem wytrwały. I że od kobiet możemy uczyć się odporności, czyli kolejne zadanie przed nami, tak? Bo jesteśmy odporne psychicznie, o czym nie tylko mówią specjaliści.
Odporność też trzeba budować. Na pewno doświadczenie, przechodzenie przez te doświadczenia, doświadczenie, że można przekroczyć jakąś trudną sytuację, pomaga budować tą odporność. Ja to bardzo widzę u uchodźców. To są osoby niezwykle odporne, ale oni też mają kryzysy, tak samo jak my. Życie nas uczy pewnej odporności i rzeczywiście może kobiety jakoś bardziej mają ten geniusz z tym związany, doświadczając cierpienia i ucząc się jakoś je przekraczać, czy dawać siebie w tym cierpieniu. Ale myślę, że to jest też możliwe dla mężczyzn.
Spokojnie, tak. O poranku takie słowa z anteny Radia Warszawa płyną.
Takim ważną przestrzenią do budowania tej odporności jest przestrzeń ciszy, przestrzeń modlitwy, przestrzeń medytacji. Nasza generalna Barbara Dawson mówiła, że ważne jest, żeby się dać poruszyć wrażliwości serca, ale też szybko wracać do równowagi. I tą równowagę łapiemy na modlitwie, w ciszy, w medytacji.
Czyli nie tylko, prawda, chodzenie gdzieś wysoko, ale stąpaj po ziemi, bo tutaj toczy nadal się życie. A co odpowiemy właśnie, siostry w swojej pracy na pewno słyszą takie pytania o to, dlaczego mnie to spotkało? Dlaczego być może ja mam trudniej niż inni? Czy możemy odpowiedzieć za papieżem Janem Pawłem II, za papieżem Franciszkiem? Co jest tajemnica? Nie znamy odpowiedzi dziś, teraz na wszystkie nasze pytania związane z bólem, cierpieniem.
Wygląda na to, że rzeczywiście to, co mówi papież Franciszek, jest prawdą. Jest to tajemnica cierpienia. Nie mamy odpowiedzi. Nie możemy obwiniać Pana Boga, że to jest On sprawcą cierpienia. Ale czasami niektóre osoby widzą sens tego doświadczenia, które czegoś ich uczy. Zwykle ludzie po kryzysach są mocniejsi, jeżeli go przejdą.
Na pewno ja bym nie powiedziała osobie, która cierpi, że to jest tajemnica, znaczy mogę powiedzieć, że to jest tajemnica. Natomiast mogę też zachęcać do tego, żeby szukać sensu. Nie zawsze to jest możliwe w tym momencie, więc często zmiana pytania z tego, dlaczego mnie to spotkało, na do czego to prowadzi, do czego Pan Bóg, jeśli ktoś wierzy, mnie zaprasza w tej sytuacji, może być pomocne. Ale to też, tak jak tutaj siostra mówi o wrażliwości serca, jest możliwe w którymś momencie, nie zawsze w pierwszej chwili. Czasami właśnie bycie w tym momencie, przytulenie, wysłuchanie, Danie swojej obecności, danie swojej wrażliwości, swojej bezsilności, bo my też doświadczamy w tym momencie bezsilności, jest właśnie tą miłością, którą możemy dać i która potem pozwoli sformułować takie pytania prowadzące do sensu.
Myślę, że to jest ważne, że my dziś na antenie Radia Warszawa w rozmowie na żywo otwarcie mówimy o naszej bezsilności. Siostra Violetta powiedziała, że z kryzysu możemy wyjść silniejsi. I teraz przypominają mi się słowa ojca Krzysztofa Popławskiego, dominikanina, który mówił: spokojnie, kryzys w języku chińskim oznacza szansę. Szansę, że można coś zmienić. Drodzy Państwo, piąty dzień października to jest inauguracja o godzinie 18:00, kontemplacja serca Boga w świecie i Ewangelii. Nasze siostry, siostra Violetta Zając, siostra Urszula Krajewska będą podczas tego spotkania, ale można też zarezerwować sobie 13 dzień listopada, godzina 18:00. To jest inne miejsce, bo to będzie Klub Inteligencji Katolickiej przy ulicy Freta 20/24 w Warszawie. Biblia Słowem Boga o miłosierdziu i sprawiedliwości Boga. Do tego miłosierdzia w cyklu tych naszych spotkań będziemy powracać przez kilka miesięcy, prawda? To teraz może zaproszenie od siostry na duchowe inspiracje na rzecz praw człowieka. Przypomnę, że temu wydarzeniu patronat medialny sprawuje nad tym wydarzeniem Radio Warszawa.
Zapraszamy serdecznie na uczestnictwo w cyklu spotkań Duchowej Inspiracji na rzecz Praw Człowieka. Spotkania będą raz w miesiącu w Kościele Środowisk Twórczych albo w Klubie Inteligencji Katolickiej przy ulicy Freta w Warszawie.
Zapraszamy i mówimy z nadzieją do zobaczenia. Jak siostry mówiły, wiele o tego typu spotkaniach, o tych spotkaniach jest także w mediach społecznościowych. Będą nagrania, będą podcasty. Za dziś serdecznie dziękuję siostry Sacré Coeur, siostra Violetta Zając i siostra Urszula Krajewska. Wszystkiego dobrego, pozdrawiamy. Z Panem Bogiem.
Z Bogiem.
Z Bogiem.
Dziękujemy.